To było fajne były wakacje, ale tak nie może być. Ja zrobię, bo to nikt się nie poskarży, bo ładnie, słoneczko, cieplutko i będzie tak. O jest, jest, aha, jest ten.
Dzień dobry, dzień dobry!
No, ja, ja z reklamacją. A? No tak, no przecież jak ja tam, jak ja polecę do Polski takim tym? <laughs> Udaje, że nie rozumie to, udaje, że nie rozumie. Ej ty, ja cię znam. Tylko wam chciałem powiedzieć, że to biuro podróży to fajne nawet. Nie, bo to wszystko mi się podoba, tylko jedna rzecz mnie wnerwiła strasznie, bo dzisiaj powrót mam do Polski, ja się pytałem się, jak my lecieli, pytałem się, czy wszystko w cenie jest. Ale wszystko pan ma, oczywiście podróż, lot w dwie strony, wszystko pan ma. Ja gadam, no i fajnie, wszystko my w tą stronę przylecieli, sobie ten samolot nawet taki dość. A teraz z powrotem gadam, gdzie to na to lotnisko, kiedy nas będą brać. A oni nas wzięli tu. I godo, proszę bardzo. I dał mi to, i godo, no i w jedną stronę było samolotem, a teraz się okazuje, w drugą stronę jest tam tym wydymajcem mam lecieć. Mi to przypomina, Jezu, jak to targo. Mi to przypomina trochę, słuchajcie, trzymaj, trzymaj to. Trzymaj, dobra. Mój my friend, co mi tu pomogł, mój drugi pilot taki, o Jezus! Stewardesa i pilot w jednej osobie.
Także to ma jedną tylko dobrą stronę, że ja się nie będę ze zbocianami zderzał. Bo i baby piją w Polsce, no to nie ma się będzie z kim zezdawać sobie.
Ze spisem to jest tak samo jak z moją wycieczką tutaj. W jedną stronę my polecieli samolotem za pięćset plus, a z powrotem będziemy takim wydymańcem wracać. A najbardziej to się martwię tego, że, że się wszyscy na tym wydymańcu nie zmieścimy. Znaczy zmieścić się zmieścimy, tylko Jezus, tylko że nos nie uciągnie. Trzymajcie się, na razie, zostańcie z Bogiem i zostańcie z pieniędzmi, żebyście mi jeszcze mieli co na Patronite płacić. Na razie.